Siema, dzisiaj miałem wrzucić test kart nominowanych do Toty. W czwartek ikony na pomoc, ale E A wyskoczyło z kolejnym ciekawym, a przynajmniej dla mnie, S B C o piłkarza z Premier League, a do tego Anglika, który przyda się do zgrania dla Rooneya, czyli Rhiana Brewstera. A zapowiedziane filmy przesuwam, tak więc w czwartek spodziewajcie się Entoty, a za tydzień ikon. Ponadto zawieszam, nie wiem na jak długo, bestie z drużyny tygodnia, bo w zasadzie te tanie nie są już raczej grywalne, a te wysoko ocenione zazwyczaj mają mały upgrade, no i nie różnią się aż tak mocno od swoich, y, podstawowych kart, by, bym musiał konkretnie te wersje recenzować. Więc lepiej skupić się na innych kartach z innych eventów. Zachęcam do subowania, łapkowania, a ja postaram się odpowiedzieć na pytania, czy jest dobry, dla kogo i czy warto. Jak widzieliście po screenie na początku, Anglik trochę punktów dla mnie zdobył. Ma nawet lepsze liczby niż Ronaldo flashback, ale wstrzymajcie się z hura optymizmem, bo nie jest to karta, która podejdzie każdemu. Dodatkowo grał u mnie ze stylem Jastrzębia, gdyż jego partnerem był wspomniany Rooney i bardziej zależało mi tutaj na podbiciu tempa niż tych pozostałych statystyk. Ale po kolei. Tempo jest fajne, zawodnik szabli bez piłki porusza się bardzo szybko i w zasadzie jest jednym z najszybszych napastników ligi. Ale poruszanie z piłką aż tak nie zachwyca. Dribbling jest ok, ale warto zaznaczyć, że nie jest to karta w stylu Ronaldo czy Neymara, którą można pobawić się w solowe akcje. Co prawda u mnie, jak wspomniałem, grał na Hawku, yy, mimo że zalecany jest finisher, który podbija zwinność i daje maksymalną notę driblingu, więc z tą nakładką byłoby pewnie lepiej. No ale z tymi kartami stylu też jest tak... No ja jestem nieco sceptyczny i nie podchodziłbym do tego tak jak pokazuje Futbin, że dacie mu finishera i nagle na treningu do chłopa podejdzie Ronaldinho i zapyta go, jakiego kleju do butów używa, bo nawet on tak nie potrafi. Nie jest to karta do dryblowania, skillerów też nie zadowoli, bo ma ledwie trzy gwiazdki sztuczek. No ale samo panowanie nad piłką, dribbling czy reakcje są po prostu ok i też nie można powiedzieć, że jest to jakaś kula u nogi, bo jednak robi to lepiej niż chociażby Auba czy Vardy. Podania są poprawne i w sumie tylko poprawne, na S P O się nie nadaje, tam jeżeli potrzebujecie Anglika z Premier League, to dużo lepszy będzie Maddison osiemdziesiąt sześć. Niemniej jego krótkie podania w zupełności wystarczają do prostego rozklepywania obrony przeciwnika. No ale przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli strzały. A te, jak widzieliście, są bardzo dobre. Młody Anglik bardzo dobrze wystawia się do gry, powiedziałbym nawet, że robi to lepiej niż Rooney, bo w meczu miał znacznie więcej okazji bramkowych niż jego starszy kolega. Niestety jednak nie miał takiej lekkości w zdobywaniu bramek jak on. Strzały są precyzyjne, silne, dobrze bije obiema nogami, strzały z pierwszej siadają, a i sam na sam wykończa nieźle. No ale to nie jest ten najwyższy poziom jak u Rooneya i o ile Ryan w meczu ze słabszym przeciwnikiem bez problemu zdobędzie hat-tricka czy nawet pięć bramek, bo w sumie dzięki temu ma takie statystyki, tak jednak bardziej cenię sobie pewnych napastników właśnie jak Rooney, który strzeli mniej bramek, ale nie zawiedzie w meczu, gdzie będzie miał tylko jedną czy dwie okazje do strzału. Do tego strzały z dystansu nie zachwycają. Nie są złe, ale ciężko pokonać bramkarza i w momencie, gdy traficie na szczelną defensywę, no to napastnik Sheffield nie zaskoczy golkipera strzałem z szesnastu czy dwudziestu metrów.
A fizycznie wytrzymałość jest wystarczająca. Siła jak na jego budowę i równowagę również pozwala się przepychać. Pracowity jest, a główki no są zazwyczaj celne. Skoczność też ma niezłą, no ale sto osiemdziesiąt centymetrów jednak nie ułatwia mu w pojedynkach główkowych. Czy są więc jakieś poważniejsze wady? O trzech gwiazdkach sztuczek wspomniałem, co u wielu osób odbierze możliwość zaskoczenia defensywy rywala. Strzały z dystansu i kontrolę nad piłką idzie przeżyć i można nauczyć się z tym żyć. Ba, i tak są lepsze niż u popularnych napastników w tej cenie, ale największym według mnie minusem jest brak jakichkolwiek dodatkowych atrybutów. Ani strzału fałszem, ani finezji, ani drygu. Niby są to detale, ale te braki sprawiają, że czuć, iż jest to jakaś słaba karta z dużym boostem, a nie karta z najwyższej półki, która jest w stanie dać coś ekstra. Gdy je mamy, no to nie zwracamy już na to uwagi, ale właśnie brak tych triadsów sprawia, że moje odczucia co do, do strzałów tej karty są takie, a nie inne. Bo pewnie mając finezję i strzał z fałsza, byłby dla mnie pewniejszym strzelcem, a i bramek wyłapałby jeszcze więcej. Czy więc warto i dla kogo? Brewster niewątpliwie jest dobrym napastnikiem, ale szczerze mówiąc, to gdyby nie był Anglikiem, który da mi zgranie u Rooneya, to chyba żałowałbym zrobienia tego S B C i szukał innego napastnika. Brakuje mi cech specjalnych, nie czuć w nim takiego elementu drogiej karty, a przecież no taką jest, bo S B C jest wyceniona na dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli macie Rooneya i potrzebujecie napastnika, który da mu zgranie, to tak, warto robić. Jest według mnie lepszy niż kosztujący tyle samo na rynku Jamie Vardy osiemdziesiąt osiem. Ale jeżeli nie macie łacy, no to nie. Jest sporo ciekawszych, bardziej uniwersalnych i dających fan kart. Dodatkowo nie jest to napastnik do końca gry, a według mnie tylko takich warto robić, jeżeli nie są potrzebni, a kosztują ćwierć miliona. Ponadto zaraz kolejny Icon Swap i możliwe, że tam wpadnie jakiś ciekawszy snajper. A jeżeli jednak już go zrobiliście i ograliście, to podzielcie się swoją opinią w komentarzu, by pomóc w podjęciu decyzji niezdecydowanym. A z mojej strony to tyle. Na razie.